Trzy, dwa, jeden. Gramy! Dobra, scena. Yy, mamo, tato, chciałabym z wami porozmawiać. Jesteśmy gotowi? Tuż trzeci, już odpalamy. Proszę.
Dziewczynki, nie słyszę rozmów.
Nie przeszkadzaj, rozmawiam.
Dobrze, jeszcze, jeszcze raz, jeszcze sekundeczka. Yy, nie słyszeliśmy, że powiedziałaś, dobra, pójdę. Patrycja, nie co ty tam kombinujesz?
W ogóle, Patrycja, jakoś mówisz tak sztucznie bardzo. Przecież na próbach bardzo ładnie, naturalnie mówiłaś mamo, tato, a nie tak mamo, tato.
Mhm. A, bo brat nie było. Od razu będzie lepiej.
Już w najbliższą niedzielę, dwudziestego dziewiątego czerwca, w Kęckim Domu Kultury wielka premiera.
Odejdź do przodu maksymalnie.
Musical BAGNO, oparty na motywach baletu Jezioro Łabędzie Piotra Czajkowskiego, wystawi dziecięco-młodzieżowy teatr muzyczny Luxfera.
Patrycja, miałeś nie pójść do tyłu, Mateusz też w tej scence.
Uczestniczyliśmy z kamerą w próbie generalnej tego spektaklu z udziałem publiczności.
A wy gadacie ze sobą.
Odwagi więcej.
Czy nie pamiętasz, jak to jest? Ty przecież dzieckiem byłaś też.
Patrycja, jesteś zdrętwiała na scenie, co jest?
Na każdą prośbę słyszę nie. Dlaczego wciąż odpychasz mnie? Jak jest mi smutno, dobrze wiesz, ty przecież dzieckiem byłeś też.
Łapiecie kogoś w publiczności teraz.
Czy forsa najważniejsza jest?
Proszę Państwa, jeszcze kwadrans i, i będziemy kończyć. Wiem, jesteście Państwo już zmęczeni? Znużeni? Nie, no to fajnie.
Scenariusz do spektaklu napisała pani Beata Lewicka-Owczarek, a reżyserem jest Sebastian Chmiel, muzyk pochodzący z Wadowic.
Dobra, ciszej już, tylko usta się ruszają.
Nie, nie, mnie nie posłuchają. No dobra, pójdę.
Lepiej.
Bardzo dobrze.
Tak, Artur jest na podejście. Dobrze, proszę podest. Jeszcze dzisiaj Państwu pokażemy, jak dealer śpiewa, bo dealer też pięknie śpiewa. Artur, proszę Państwa, jest znakomity, jeżeli chodzi o wyczucie, jeżeli chodzi o słuch muzyczny. I w teatrze o pierwszej w nocy mieliśmy próbę i okazało się, że Artur pięknie śpiewa.
Oglądając fragmenty próby generalnej, śmiało możemy powiedzieć, że uczestnicy premierowego spektaklu będą świadkami dużego wydarzenia. Poziom artystyczny prezentowany przez młodych wykonawców robi wrażenie i naprawdę musi się podobać.
Za późno cię poznałem, za późno cię dojrzałem w tym tłumie smutnych i zagubionych dusz.
Już nie wyciągnę dłoni, by pomóc ci tej dłoni, która już dawno temu powinna trzymać cię. Znalazłem cię za późno i łzy wylewać próżno. W ten lot już nie tchnie iskry życia nikt. Tak bardzo chciałem pomóc, lecz czasu nie dogonię. Za późno cię znalazłem, otoczył nas już mrok.
Gdzie
Już mi brak, nie przejdę życia w spak. Ty odleciałaś w dal, z której nie wrócisz już. Co ciągnie was w tę toń, że odtrącacie dłoń, która chce pomóc wam wyrwać was z piekła bram. Za późno przepadło wszystko, gdybym wcześniej poznał cię.
Zdradzę tylko Państwu, zdradzę tylko, że po tej piosence Krzysio stacza walkę z dealerem. Więcej nic nie powiem. Dobrze, i teraz proszę scena finałowa, jedna ze scen finałowych. Kajdanki, nosze, policja i tak dalej. Teraz tak, jeszcze, bo mamy telewizję Wadowice. Proszę, żebyście przebrali się do free time, ponieważ na tle waszym, bo to jest takie kolorowe, wiesz, Włodku? Jesteśmy w Kętach na próbie w Centrum Kultury. Gościmy tutaj od kilku dni, bo przygotowujemy się do wielkiej premiery spektaklu Bagno.
Spektaklu Bagno.
Beatka dziewięć miesięcy, dziewięć miesięcy temu zapytała mnie, e, zróbmy musical. Ja mówię, dobra, ale bez ciebie e, nie robię musicalu. I Beata mówi, dobra, ja napiszę, a ty działaj.
Zróbmy jezioro łabędzie.
O właśnie, zróbmy Jezioro Łabędzie, stąd, stąd Bagno.
Chcieliśmy przybliżyć młodzieży balet, który jest zapomniany, a nie zasługuje na to, a jednocześnie pokazać problem, który jest aktualny i dotyczy młodych ludzi, a także całego otoczenia ich.
Wzorujemy się na balecie Piotra Czajkowskiego Jezioro Łabędzie, natomiast przenosimy to na współczesne czasy. Zresztą widać tutaj, jak się bawicie na próbie w ogóle?
Tak. E, tak, mamy, mamy ich tu ponad sześćdziesiąt.
Wszyscy czujemy się jak rodzina.
Mam nadzieję, że rośniemy w siłę i będzie nas coraz więcej. We wrześniu castingi do drugiej obsady musicalu. No i co? Wzorujemy się na Czajkowskim, na sztuce, ale zupełnie przenosimy to na współczesne czasy, na bardzo takie na czasie i złe moce z baletu zastępujemy dealerem. Główni bohaterowie to dzisiejsza Olga, Zyga. Dużo fajnej zabawy, dużo radości. Jest nas coraz więcej. I co jeszcze, Beatko, chcemy powiedzieć?
Będziemy ciężko pracować i pokażemy jeszcze wiele wspaniałych spektakli.
Tak. Muszę powiedzieć, że ruszamy od września w trasę koncertową z tym musicalem. Nie mamy tutaj tylko dzieci, dzieciaki i młodzieży z Kęt, natomiast mamy z Małopolski, i Śląska, i z Bielsko, i, i jakieś bu Bulowice, Andrychów oczywiście. Żeby nie było, że to, to jest tylko projekt, który zrzesza dzieciaki z Kęt.
Jaworze.
Natomiast y, mamy nadzieję, że tak jak powiedziałem, rośniemy w siłę i będzie nas coraz więcej, nie tylko z Kęt, ale i Bielsko, i Kraków, i Katowice, Oświęcim i tutaj okoliczne miasta. Ruszamy w trasę koncertową z nimi. Koniecznie śledźcie nasz profil na Facebooku, Teatr Muzyczny Luxfera. Zapraszamy. No będzie nam miło, jeżeli będziecie nas też zapraszać.
Zapraszamy.
Będzie impreza, będzie się działo, wbijamy się na nią.
Uśmiech.
Nam wciąż jest za mało, my też wbijamy się tam. Wbijamy, nie omijamy, bo będzie się działo tam. Wakacje, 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 free time, haha, atrakcje. Lenistwo, wyjazdy, swawola, skończyła się kontrola.
Dzięki temu, że gramy taki spektakl, dzieci z naszego teatru muzycznego Luxfera obejrzały balet. Chociaż musiałam ich do tego bardzo długo zachęcać i prosić, niemniej jednak obejrzały wszystkie nasze dzieci balet Jezioro Łabędzie. Sukces edukacyjny, myślę.
No, myślę, że nie mały. A poza tym dzieci są mocno, że tak powiem, zafascynowane tym, co się dzieje od dziewięciu miesięcy. Przychodzą co tydzień na próby. Zresztą nie działamy tylko razem z Beatką. Beatka napisała scenariusz. Mamy też ludzi z You Can Dance, mamy Mateusza Sobecka, mamy Martynę Andrzejczak i mamy człowieka z Kęt, który jest choreografem, znakomi- choreografem znakomitym, niejaki Dominik Matuszczak. Poza tym cały projekt ma swojego menadżera, panią Izę Kawczyńską. Także to jest duża sytuacja i mamy nadzieję, że nie skończy się to na jednorocznej produkcji, ale będziemy tworzyć i produkować kolejne. Zresztą Beatka już ma kolejny pomysł na kolejny musical.
Z udziałem w większości małych dzieci.
Tak, w naszym spektaklu role mają dzieci i siedmioletnie, i szesnastoletnie. Także duży przekrój wiekowy, niemniej jednak widać, że dzieci są zainteresowane pracą w teatrze, sprawia im to wyraźną przyjemność, chętnie angażują się w pracę, także jest to naprawdę dodatkowe zajęcie dla dzieci, a jednocześnie zwieńczenie tej pracy po dziewięciu miesiącach będzie można zobaczyć w Kętach. Dwudziestego dziewiątego czerwca będzie premiera.
Tak, na premierę co prawda nie ma miejsc, <laughs> natomiast y, trzeciego sierpnia gramy na wielkiej scenie na stadionie w Kętach w ramach Dni Kęt. Kto wie, może pojawimy się również na wielkiej scenie w Wadowicach. Pozdrawiamy.
Póki jesteśmy młodzi, z robotą na papier nie szkodzi. Rachunki, problemy, to nas nie dotyczy. My jesteśmy urwani ze smyczy. Sobota, wakacje, życie. Życie, sobota, wakacje.
Uważaj!
Wakacje, życie, sobota.
Bez gadki.